Dzień dobry, witajcie, kochani. Pomyślałam, że zrobię Wam szybki update z tego, co dzieje się teraz na rynku nieruchomości, kredytowania, jak wygląda i jakie wyzwania czekają nas przy zakupie nieruchomości. Ja nazywam się Magdalena Adigwe i jestem inwestorem nieruchomości na rynku w Wielkiej Brytanii. Co miesiąc tak naprawdę kupuję jakąś nieruchomość i wiem, jakie wyzwania czekają nas teraz, inwestorów, więc mamy połowę roku i postanowiłam, że podzielę się z Wami swoimi przemyśleniami. Więc jak wiemy, od czasu, kiedy interest rate poszedł do góry, to kredytowanie zrobiło się trochę trudniejsze, nie ma powiedzmy tylu pewnie first time buyers na rynku, więc to, co my zauważamy na rynku, to to, że jest dużo nieruchomości, które były tak zwane ex-rental nieruchomościami, dlatego że one są trochę tańsze i właśnie je częściej, czyli ich też kredytowanie jest na pewno droższe i w konsekwencji po prostu kupują tańsze domy. Czy mnie słychać? Dajcie znać, bo tutaj widzę, że trochę internet ma jakieś problemy, więc dajcie tylko znać, czy mnie dobrze widać, czy mnie dobrze słychać i my, to, co my doświadczamy już tak naprawdę od tamtego roku, a bardzo szczególnie teraz od stycznia, czyli do teraz, czyli połowę tego 2024 roku, to jest to na pewno, że nie tylko interest rate poszedł do góry, nie tylko koszty kredytowania, bo to nie jest tylko interest, tak, które płacimy na naszych, jakby na pieniądzach pożyczonych od banku, ale też to, jakie fee są doliczane do kredytu, jakie fee są doliczane w ogóle, jakie fee trzeba płacić, to wszystko poszło też na pewno do góry, ale też to, jak banki wolno, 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 wolno operują. I to jest jeden z większych problemów moim zdaniem, dlatego że dużo, my kupujemy nieruchomości, które ciągną się po prostu miesiącami. Już kredyt dawno się przedawnił, już trzeba znowu aplikować o przedłużenie i po prostu wszystko bardzo wolno trwa. Oczywiście prawnicy w tym mają swoje <laughs> jakby tutaj ziarnko, które dokładają, ale oni zawsze byli wolni, tak? Z kolei banki bardzo wolno odpowiadają na wszelkiego rodzaju tak składają aplikacje, potem czegoś chcą, potem my to im wysyłamy przez brokera oczywiście, 10 dni oni mają na odpowiedź, to jeszcze czegoś znowu chcą, jakby nie mogli wszystkiego powiedzieć od razu, że chcą to, to, to i to. I tak to trwa czasem do wystawienia oferty kredytowej naprawdę, naprawdę dobre parę tygodni, więc jak ktoś myśli, że zrobi refinance w 4 tygodnie albo kupi dom w 12 tygodni, to już teraz agenci nieruchomości mówią, no że teraz to jest 16 tygodni. My kupujemy dwa domy, jeden się ciągnie od 6 miesięcy, drugi od 4, kolejny 3 nie dostaliśmy kredytów na nie, co jest kolejną rzeczą, gdzie valuer, czy ktoś, kto przychodzi z banku, wycenił domy, nie mieszkania na zero, wartość zero, jakby w ogóle nie wiadomo skąd nagle. Mówiąc, że jeżeli będziemy chcieli sprzedać ten dom, w sensie bank będzie chciał sprzedać ten dom, kiedy nam oczywiście go zabiorą, to jest małe prawdopodobieństwo, że go sprzedadzą. Jest po prostu mały popyt na nieruchomości w tej lokalizacji. To były flaty 80 tysięcy, 88, 100 tysięcy, które są naprawdę w bardzo dobrej lokalizacji. Jeżeli chodzi o wynajem nieruchomości, tam zawsze jakiś inwestor się trafi, aczkolwiek bank uważał, że jest to duże ryzyko, że jest to ryzyko tego, że my możemy, że oni tego mogą nie sprzedać, więc 3 czy 4 takie kredyty zostały odrzucone, gdzie musieliśmy przejść przez jeden kredyt, jedną aplikację, oczywiście aplikację musieliśmy zapłacić fee, potem musieliśmy zapłacić wycenę, musieliśmy zapłacić jakiś admin fee, po czym przychodzi ktoś, kto robi to wycenę, mówi, że no sorry, ale nie dostaniecie kredytu. No to kolejny jakiś bank, no bo możemy po prostu iść z innym bankiem, może z kimś innym, kto wyceni, ale już trochę bardziej ostrożnie. To bank też zapowiedział drugi, że tego nie zrobi. Jedyna opcja wtedy na takie rzeczy, które są powiedzmy trochę bardziej trudne, może trochę bardziej niestandardowe, to są specjalistyczne banki, tak? Są specjalistyczne banki, które pożyczą oczywiście Wam na wszystko, co chcecie, ale ich fee i ich interest i ich takie conditions, tak? Czyli ich jakby to, co oni wymagają, jest o wiele, wiele mniej sprzyjające nam. Więc po pierwsze, większość z nich będzie miała tylko 65% loan to value, tak? Czyli w buy to let mamy 75% loan to value, tak standardowo 25% depozytu, gdzie takie właśnie banki bardziej specjalistyczne będą chciały 35% depozytu i też było to około 7% interest rate, więc był na przykład flat, który był nad sklepem i bankowi się nie podobało to, że jest nad sklepem, a jeszcze w okolicy był pub, to już w ogóle, więc ten duplex, który był nad sklepem, tam był tylko szereg chyba czterech czy pięciu flatów, to za 3 bedroom flat za 130 tysięcy, 130, tak, około 130 tysięcy właśnie jakby bank wycenił na zero, co jest dziwne i oczywiście niemożliwe, żeby, nie wiem, ten długopis był warty więcej niż dom czy mieszkanie, ale bankowi się to nie podobało i więc takie specjalistyczne kredyty to będą właśnie kredyty, gdzie mamy w pobliżu, nie wiem, pralnię, czy mieszkanie jest nad pralnią, czy mamy coś co jest bardziej, że tak powiem, ryzykowne niż normalny, zwykły bank Santander czy jakiś inny by to chciał kredytować. Cześć Bartek, witaj serdecznie, witam Was wszystkich. Oczywiście, jeżeli oglądacie, to dajcie znać, więc w połowie 2024 roku kredytowanie wygląda tak, że jest bardzo powolny progres. Można się już naprawdę parę razy nabawić nerwicy czy jakichś innych rzeczy, żeby po prostu dociągnąć to do końca i cały czas trzeba wszystkich <laughs> ponaglać i trzymać rękę na pulsie i pytać, czy ci zrobili to, a czy ty wysłałeś tamto, a czy, bo jest naprawdę dużo pracy. Bank wymaga, jakby pyta więcej rzeczy, tak, czyli znowu wymaga od nas więcej rzeczy, chce, pyta się o to, o tamto, o siamto, zadaje pytania i to wszystko oczywiście trwa dłużej, więc takie są jakby moje przemyślenia na ten temat, gdzie no niestety nie pozostaje nam nic innego, jak tylko walczyć i dalej to robić, ale oczywiście jest to trochę trudniejsze, tak? Kiedy jakiś czas temu, 2 lata temu, 3 lata temu po prostu robiliśmy aplikację, było to szybko, bank przychodził, to się wyceniał, w ogóle od razu dawał taką kwotę, jaką jakby chcieliśmy, nie było żadnych problemów. To teraz widać, że ten apetyt na pożyczanie jest oczywiście mniejszy. To nie znaczy, że co nie oznacza, że o, tu mi się coś wyłączyło, ale oznacza, że my mamy trochę gorzej. Coś mi się stało z kamerą, nie wiem, co tu mi pisze, że coś się mi tutaj wyłączyło, ale <laughs> jestem z wami głosem. Nie mogę włączyć tej kamery, nie wiem dlaczego. O, już się włączyła, więc takie moje przemyślenia, więc jeżeli jesteście w takiej sytuacji, pomyślałam, że może ktoś potrzebuje trochę słów wsparcia, jeżeli jesteście w takiej sytuacji, że nie wiem, przechodzicie przez jakiś kredyt i przez jakąś aplikację i dzieje się to i dzieje się tamto, to pamiętajcie, że na samym końcu będzie to warte oczywiście tych wszystkich wyrzeczeń, tych wszystkich problemów, tych wszystkich papierów, które trzeba wypełnić, tych wszystkich fee, które trzeba zapłacić, ale musimy być teraz wytrwali, musimy iść do przodu i nie możemy się poddawać, więc jeżeli jesteś w takiej sytuacji, że jest Ci trochę ciężko, dlatego że właśnie są jakieś wyzwania związane z zakupem czy z kredytowaniem nieruchomości, to po prostu się nie poddawaj, wiedz, że wszyscy przez to przechodzimy, nie jesteś sam w tym wszystkim, jest mnóstwo takich osób, wszyscy się denerwują, wszyscy się wkurzają, ale nie możemy z tym nic zrobić, nie mamy na to wpływu, więc nie jesteśmy w stanie tego kontrolować, więc jedyne co możemy, to po prostu napić się piwa i się zrelaksować. Słuchajcie, to było na tyle. Za chwilę mam Akademię Sourcingu, tu mamy spotkanie, zobaczę, jak tam idzie innym sourcowanie nieruchomości, co jest jedną z trudniejszych moim zdaniem rzeczy, czyli nie tylko inwestowanie, ale sourcowanie, czyli szukanie inwestycji dla innych inwestorów i robienie bardzo dużo marketingu, więc mamy taki check-in z grupą, żeby zobaczyć, na jakim etapie są, więc ja będę się już z Wami żegnać, a jeżeli ktoś z Was jest zainteresowany Akademią Inwestowania, którą zaczynamy 15 lipca, to jeszcze promocyjne bilety są na stronie, możecie dołączyć. Jest to kurs, czterotygodniowy kurs, w którym macie 2 razy w tygodniu spotkania, w poniedziałki i w czwartki o godzinie 19. Te spotkania są nagrywane, jest grupa, na której będziecie mogli je później jeszcze raz pooglądać, jest mnóstwo materiałów i przez 4 tygodnie uczymy się o tym, jakich nieruchomości kupować, jakie strategie wykorzystywać, czy jaką strategię Ty powinieneś wykorzystać, jak negocjować nieruchomości, jak i robić marketing i później spotykamy się w Coventry 10 sierpnia, więc jeżeli ktoś z Was jest zainteresowany, to jest najlepszy czas, żeby kupić bilety, dlatego że są one jeszcze w tańszej cenie, a możecie wziąć ze sobą swoją żonę albo partnera, albo męża, albo partnera biznesowego za darmo. Ten bilet upoważnia Was do tego, żeby dołączyć też z tą osobą, więc nie zastanawiajcie się, jest to na pewno kurs, który jest o wiele więcej warty. Gdybyście poszli gdzieś na jakieś angielskie spotkania, to kosztowałby on w tysiącach, ale możecie skorzystać z mojej wiedzy, z mojego doświadczenia, z tym, że przez 4 tygodnie będę Was uczyć tego wszystkiego, co wiem i na pewno będzie super zabawa. Link też macie w komentarzu. Tak więc, jeżeli jesteście w takiej sytuacji, że macie jakieś wyzwania, to pamiętajcie, nie jesteście sami, a ja się z Wami już żegnam, bo właśnie dzisiaj sobie wyrywałam włosy z głowy, bo mieliśmy wycenę przy refinansowaniu, ale o tym Wam dam znać później i na pewno jakiś filmik na ten temat będzie na moim YouTubie. Polajkujcie, poszerujcie, posubskrybujcie, będzie mi bardzo miło, że tutaj jesteście i do zobaczenia niedługo.